Roman, perkusista Akademii Muzykanta, zawsze równo grający, zawsze trzeźwy, ale trzeba go nakręcać. Tak, bez tego ani rusz. To jest jedyna jego wada. Nabijaj. Z tamtej strony jeziora stoi lipka zielona, a na tej lipce, na tej zielonieńkiej trzy dziewczyny śpiewają. A na tej lipce, na tej zielonieńkiej trzy dziewczyny śpiewają. Nie były to dziewczyny, tylko belfra gofra sny, co mu się śniły o jednej jedynej, która w sercu jego tkwi. Jedna mówi ja czekam, druga mówi czas ucieka, a trzecia szepcze, gofrze najmilejszy, czemu wciąż chodzisz z dala? A trzecia szepcze, gofrze najmilejszy, czemu wciąż chodzisz z dala? I razem. Z tamtej strony jeziora stoi lipka zielona, a na tej lipce, na tej zielonieńkiej trzy dziewczyny śpiewają. A na tej lipce, na tej zielonieńkiej trzy dziewczyny śpiewają. Chyba nagram płytę. Oczywiście taki żarcik. Także zapraszam serdecznie razem z Romanem do opracowania, które już jest na platformie akademia muzykanta kropka p l. Tam kliknij sobie platforma szkoleniowa na akordeon. Znajdź sobie, dobrze? Znajdź sobie, nie no źle, nie wiem. Znajdź sobie dostęp do ut-, opracowań, opracowania utworów na akordeon i tam będzie ten utwór już na Ciebie czekał. Prawa ręka melodia, lewa ręka basowanie, prawa ręka akordami do śpiewania, nuty do pobrania, e, omówienie notatki nutowej, połączenie rąk i prezentacja. siedem lekcji. Także czeka na Ciebie. Chyba teraz dobrze. Teraz Romek już nie gramy. Halo, stój. No Romek ma jeszcze jedną wadę, czego nakręcać, a druga wada nie potrafi się zatrzymać. Chyba że się rozkręci, czego nakręcić. Także wszystkiego dobrego!